Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj taki nieplanowany filmik, ze względu na to, że przez jednego z kolegów sadowników, kolegę Jacka Maliszewskiego, Jacek, pozdrawiam serdecznie, zostałem jako jeden z kilku wywołany do tablicy, żeby wypowiedzieć się na pewien temat. Link do filmiku Jacka y, wklejam Wam w opisie filmu, także możecie sobie obejrzeć, zobaczyć, o co chodzi. Y, mianowicie chodzi o to, że Jacek prosił, żebyśmy, no my, którzy tutaj nagrywamy na tego YouTube'a, wypowiedzieli się na temat tego, jak tutaj rzeczywiście wygląda sytuacja z tym plonowaniem, z tym zawiązaniem, jak to się przełoży finalnie na, na całościowy plon. Słuchajcie, ja się mogę wypowiadać, no tak jak Jacek prosił, wypowiedzieć się, jak to, jak to wygląda u mnie w gospodarstwie, więc, więc wypowiem się, jak to wygląda u mnie. Natomiast nie chcę tutaj, słuchajcie, uchodzić za jakiegoś eksperta, bo nie jestem nim i nigdy nim nie byłem i podejrzewam, że nigdy nie będę, bo jakoś nie mam takich aspiracji, natomiast no swoje zadanie spełnię, tak jak, tak jak mnie Jacek poprosił, tak po prostu się wypowiem. Yy, Żeby była jasność, no mówię, chcę to zrobić w miarę rzetelnie, dlatego żeby zacząć mówić o, o, o jakimś tam plonowaniu, no to należy powiedzieć, ja nie wiem, czy to mówiłem już we wcześniejszych filmach, czy nie mówiłem. Powierzchnia gospodarstwa u mnie w tym roku się zmniejszyła z tego względu, że zrezygnowałem z dzierżaw, z tego względu, że po prostu no, część z nich była no, zbyt oddalona od gospodarstwa, było to dla mnie problematyczne. Z kolei inne, no to za małe działki, odmiany takie nieprzyszłościowe, dlatego, dlatego sobie po prostu odpuściłem. I dodatkowo jedną z działek yy, po prostu usunęliśmy starego Jona Goreda. Tam już też nie było sensu po prostu w tym pracować. Także jest to usunięte, stoi sobie puste, niech sobie to trochę odpocznie. Mi da czas do namysłu, <laughs> co z tym zrobić. Także słuchajcie. Ale pomijamy ten fakt, skupiamy się na tym po prostu, co zostało i jak to wygląda u mnie. No wczoraj Wam się postarałem przedstawić mniej więcej, jak to wygląda na części odmian, czyli tam widzieliście Prince'a, widzieliście część Idareda, Najdareda, no, no bo to jest, to jest tam trochę jednego, trochę drugiego. Widzieliście ten kawałek Glostera. Na środę planowałem nagrać Wam materiał, w którym Wam pokażę Goldena i Red Deliciousa, jak to wygląda u mnie. Natomiast tak, ja wcześniej już jakiś czas temu Wypowiadałem się też, jeden z kolegów tutaj pisał artykuł też, prosił mnie o opinię, jak ja bym to widział, więc, więc tam się już wypowiadałem i tam wstępnie oszacowałem spadek plonów na poziomie swojego gospodarstwa, w swoim gospodarstwie na poziomie między dziesięć a piętnaście procent. Tak to oszacowałem. Słuchajcie, minęło od tamtego czasu, no nie wiem, dobre półtora miesiąca mi się wydaje, dlatego chciałbym to po prostu skorygować i ten spadek plonowania w tym roku na ten moment, aczkolwiek mówię, że w mojej opinii jeszcze jest za wcześnie, myślę, że jakieś takie bardziej precyzyjne szacunki mógłbym podać po opadzie czerwcowym. Natomiast na dzień dzisiejszy ja szacuję u siebie w gospodarstwie ten spadek plonowania na poziomie między piętnaście a dwadzieścia procent. To jest takie, wydaje mi się, bezpieczne założenie i tak ja bym to widział na dzień dzisiejszy. Jak jest u reszty chłopaków, nie wiem, to każdy musi się po prostu z nich wypowiedzieć. Natomiast do czego zmierzam? Czy to, że ja na przykład będę miał to plonowanie faktycznie troszkę niższe, czy to będzie miało jakiś wpływ na, na sytuację rynkową? Nie, myślę, że nie. Dlatego, że no po prostu słuchajcie, miejsce, w którym w tym momencie znajduje się polskie sadownictwo, to nie jest to miejsce, w którym się znajdowało tam dziesięć czy piętnaście lat temu. Trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że yy, na pewno w tym roku w Polsce jabłek nie braknie. Takie jest moje zdanie na ten temat. Yy, natomiast co? Ja podobnie jak Jacek, który po prostu, no podejrzewam, że do nagrania filmu skłoniła go sytuacja, że tam no, pokazujemy, że tych jabłek jest mniej i tak dalej. Yy, więc myślę, że to była główna przyczyna tego, że, że nagrał film, poprosił nas o komentarz. Yy, słuchajcie, ja tak jak sobie obserwuję, to, to u nas w branży od jakiegoś czasu funkcjonują trzy główne pojęcia. Pojęcie numer jeden to jest nadprodukcja, pojęcie numer dwa to jest klęska nieurodzaju i pojęcie numer trzy to jest to, że się nie opłaca. To są takie trzy przewodnie tematy dotyczące produkcji jabłek w Polsce. Co ja myślę na ten temat? Słuchajcie, to co ja myślę na temat nadprodukcji, to już wam w jednym z filmów nagrałem. Swojego zdania nie zmieniam. Yy, aczkolwiek dopowiem jedną rzecz. Uważam, że każde z tych trzech pojęć jest mocno nadużywane. Yy, bo słuchajcie, no, no jak to, jak to wygląda? Wygląda to w ten sposób, że owszem, my nagrywamy, tak jak ja na przykład, słuchajcie, ja nie chcę być jakimś opiniotwórczym źródłem, bo yy, tak jak mówię, jest, jest naprawdę wielu chłopaków, nawet u mnie tutaj w okolicy, którzy prowadzą sady dużo lepiej ode mnie, robią to, po prostu robią to lepiej. Yy, mają większą wiedzę, mają większe doświadczenie. Ja tak jak mówię, ja jestem osobą, która no, cały czas się uczy, gdzieś też popełniam błędy, staram się wyciągać z tego wnioski. Także nie jestem żadną alfą i omegą. Po prostu No robię to, co robię, lubię to robić i kiedyś wpadło mi do głowy, żeby się tym podzielić ze światem i zacząć coś nagrywać na YouTube'a. Tyle. Nie ma tu, nie, nie mam tu po prostu nic więcej do powiedzenia na ten temat. Yy, dlatego tak to wygląda i, i myślę, że nie można tego, no bo wiadomo, ktoś tam wejdzie na internet, zobaczy, że ktoś nagrał film, że tych jabłek jest mniej i tak dalej i no i potem już scenariusz, wiecie jaki jest, każdy gdzieś tam sobie do tego coś od siebie dołoży, no i, i powstaje tam jakaś opinia, która idzie w świat. Czy jest zgodna z rzeczywistością, czy nie, no to, no to już nie mi to oceniać, bo, bo no tak jak mówię, no, sądząc po tym, co rozmawiam z kolegami z Mazowsza, z Lubelskiego, z Małopolski, tutaj od nas, z regionu Sandomierszczyzny, no fakt faktem, no raczej te plony będą troszkę niższe niż, niż zazwyczaj. Natomiast, no tak jak mówię, to nie jest moment, w którym, ten rok nie jest rokiem, w którym w Polsce braknie jabłek. I, i myślę, że jeszcze dużo, dużo czasu musi upłynąć, yy, zanim w Polsce tych jabłek braknie, bo, bo no naprawdę, no struktura nasadzeń, sami wiecie jak to wygląda, to wszystko poszło tak do przodu, że yy, w mojej opinii nie ma takiej możliwości, żeby tych jabłek brakło. To musiałby się nie wiem jaki kataklizm wydarzyć, żeby, żeby w Polsce brakło jabłka. Także tu, tu, tu na pewno nie. Natomiast tak jak Wam wspomniałem, no, no uważam, że naprawdę te, te, te trzy pojęcia są mocno nadużywane, jeżeli chodzi o, o, o tą nadprodukcję, o tę klęskę nieurodzaju i, i o to, że się nie opłaca. No, no sami dobrze wiecie jak jest, każdy z nas w tym pracuje, każdy potrafi sam wyciągnąć wnioski. I tyle w tym temacie, słuchajcie, nie ma co tutaj więcej dywagować. Tak jak mówię, no podsumowując, bo, bo nie chcę też, żeby ten film trwał nie wiadomo ile. Tak jak wspomniałem, ja na ten moment szacuję spadek plonów pomiędzy piętnaście a dwadzieścia procent u siebie. Moja opinia na ten temat jest taka, że w Polsce w tym roku jabłek nie braknie. Tyle z mojej strony. Pozdrawiam serdecznie, Jacek. I, i co? No, czekamy, zobaczymy, co, jak nam się po prostu reszta chłopaków wypowie. Także pozdrawiam Was wszystkich. Do zobaczenia, myślę, w środę. I widzimy się. Trzymajcie się, hej.